Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani T V. Dzisiaj przygotujemy zupę krem z cukinii z boczkiem. Przepyszna, gęsta i aromatyczna, gorąco zachęcam do wypróbowania. Do garnka wrzucam boczek. Jest tutaj sześć plasterków boczku, pokroiłam go w kostkę. Możecie dowolnie zwiększać bądź zmniejszać ilość tego boczku. Do boczku dodaję łyżeczkę klarowanego masła. Całość mieszam i podsmażam tak długo, aż masło się roztopi, a boczek bardzo ładnie przyrumieni. Przyrumieniony boczek wyjmuję z garnka i przekładam na talerz. Do tego samego garnka dodaję ponownie jedną łyżeczkę masła klarowanego, można zastąpić olejem albo oliwą, i wrzucam jedną całą dużą cebulę pokrojoną w kostkę, będę ją tutaj szkliła. W międzyczasie obieram trzy centymetrowy kawałek imbiru oraz dwa ząbki czosnku i kroję je w plasterki. Dodaję je tutaj do zeszklonej cebuli i całość jeszcze mieszam. Imbir i czosnek nie muszą być starte na tarce, bo zupa i tak będzie później w całości blendowana. Gdy cebula się zeszkli, dodaję do garnka cukinię i ziemniaki. Są tutaj trzy duże ziemniaki pokrojone w kostkę oraz jedna cukinia ważyła osiemset gramów. Została obrana, wydrążyłam z niej ziarenka i również pokroiłam w kostkę. Całość przez jakieś dwie trzy minuty podsmażam, ciągle mieszając. Do garnka wlewam teraz bulion, mam tutaj osiemset mililitrów bulionu. Doprawiam teraz też przyprawami. Dodaję jedną łyżeczkę ziół prowansalskich, pół łyżeczki słodkiej mielonej papryki oraz pół łyżeczki kurkumy. Jeśli nie miałabym bulionu i zalałabym zupę wodą, to doprawiłabym też teraz solą oraz pieprzem. Całość dokładnie mieszam, przykrywam pokrywką i gotuję na wolnym ogniu przez jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, aż warzywa będą miękkie. Po tym czasie gorącą jeszcze zupę blenduję na gładki mus. Sprawdzam smak i jeśli jest taka potrzeba, doprawiam jeszcze solą oraz pieprzem. Dolewam dwie łyżki sosu sojowego, mieszam i przelewam zupę do miseczki. Na koniec zupę dekoruję słodką śmietaną kremówką. Możecie podmienić na jogurt albo śmietanę, ale zrobiłabym to naprawdę w ostateczności, bo kremówka nadaje tutaj świetnego smaku i super łączy się z boczkiem. Teraz też zupę właśnie posypuję tymi kawałkami podsmażonego boczku oraz pestkami dyni. Życzę Wam smacznego, a jeśli przepis Wam się spodobał, zostawcie kciuki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!